Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić sobie kulki squidowe, jaki ja mam na to przepis. Jeśli film Wam się spodoba, dajcie suba, zostawcie łapkę w górę i już zaczynamy. Trzeba oczywiście wytarować i czego będziemy używać do produkcji naszych kulek. Oczywiście podstawą jest mączka ze squida. Tak ona tutaj nam się, słuchajcie, prezentuje. Mam nadzieję, że złapie jakoś tam ostrość. O, teraz będzie lepiej z lampą. O. Ona jest taka z kawałeczkami, chyba mam nadzieję, squida. Bardzo ładnie to wygląda. Nie ziemsko to pachnie. I o czym teraz mówię? Jeśli, powiem Wam tak, mączka ze squido, ze squida to jest taka dobrej jakości mączka, bodajże marki C C Moore. Ona nie pachnie słodko tak jak w sklepach. Ona pachnie zupełnie inaczej, ta mączka. Nie wiem, czego używają producenci, czy jakichś dodatków, ekstraktów. Może używają ekstraktów, ja nigdy z ekstraktem ze squida się nie spotkałem, ale ta mączka nie pachnie słodko. Dwa, ciężko jest z tej mączki uzyskać kulki typu squid orange, squid truskawka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ponieważ mączka squidowa zabija wszystko. Obojętnie co byśmy do niej dali, i tak będzie pachnieć tym squidem. Naprawdę, bardzo musi, nie wiem ile byście musieli traktora dać, chyba całą setkę butelkę na, na jeden kilo miksu, żeby w ogóle coś, coś było z tego, z tego czuć, więc ja osobiście takich miksów typu squid, coś na słodko, po prostu e, no, nie robię, nie wykonuję, bo próbowałem dwa, trzy razy i to było tylko naprawdę, słuchajcie, szkoda była traktora. Nie wiem, czy ryby to czuły, ale efekty też były, były, były marne. Tutaj oczywiście mam przepis. Jest tu niby sorgo, ale ja sorgo już nie mam i już nie dodaję. E, strasznie mi to psuło strukturę kulek, kulek, nawet jak to zmieliłem, bardzo to było grube. E, ja sobie do tego squida, tu mam takie jeszcze napisane, że to jest squid pieprz, czyli mogę sobie opcjonalnie jeszcze to doostrzyć. A ja sobie to doostrzę. Tu mam taki red hot spice. Dodam tego dosłownie łyżeczkę, może dwie, żeby tak przeciągnąć taką lekką, lekką pikantnością tego, tego squida. Takiego squida dzisiaj zrobimy. Od czego zaczynamy? Ja będę robił sobie kilogram squida, czy już z kilo miksu bazowego, więc będę sobie dodawał e, tutaj mączka squidowa. Akurat jak zważyłem, to jest akurat prawie że trzysta gram, więc ja sobie to wszystko tutaj wsypuję. dwieście osiemdziesiąt starczy w zupełności. To jest naprawdę bardzo intensywna, bardzo intensywna mączka. Następnie powinniśmy dodać dwadzieścia pięć gram mączki z kryla, która gdzieś się tutaj zawieruszyła. O, ale już ją mamy.
Po to, aby troszeczkę nam tutaj tą kuleczkę, o, mączkę z kryla już Wam pokazuję. Tego też nie dajemy, słuchajcie, za dużo, bo zobaczcie, to też ma taką grubą frakcję. Tego daje się chyba, to, tego się daje, słuchajcie, do dziesięciu gram na kilo miksu. Więc tak naprawdę niewiele, o, teraz dałem sześć gram, bo kulki zaczną pływać. Po prostu zrobimy z tego, zrobimy z tego pływaki. Więc z kryla wychodzi nam tutaj pięćdziesiąt gram, więc dajemy to do trzystu trzydziestu. Już nam się opakowanie rozwaliło, ale to już było chyba trze-, trzecie życie tego opakowania, słuchajcie. I z tą mączką też należy troszkę uważać. Raczej nie zniszczy nam tutaj wszystkiego. Ale po co zrobić dwa kilo pop-upów? O, do trzystu trzydziestu. Tak jak chciałem, tak mam. Następnie mączka L T, sto gram. Gdzie my ją tutaj mamy? O, tutaj jest mączka L T. Bardzo, słuchajcie, fajna mączka, naprawdę polecam używać. Ma delikatny taki rybny zapach, więc niczego nam nie będzie tutaj maskować. Dajmy sto gram, czyli do trzystu, czterystu czterdziestu około. Może troszkę więcej. Damy do równego. czterysta pięćdziesiąt, o cztery. Dobrze. Teraz jak już mamy to, to dodajemy sobie troszeczkę mączki Predigested i tego dajemy czterdzieści gram. Jak widzicie, niedużo, ale na pewno wzmocni tam naszą kulkę. O, damy sobie do pół kilograma. Ona jest taka miałka. Ok. Bardzo wydajna mączka, bo dużo naprawdę jej nie można dać. Tutaj producent nam powiedział, ile można. Nie, o, na przykład ten producent nie podaje, ile można, więc trzeba sobie zrobić taką kartkę, ile czego można i wtedy możemy spokojnie już sobie robić e, kulki. Teraz mączka z krwi, pięćdziesiąt gram. Mi się akurat mączka z krwi już skończyła, tu mam tylko taką resztkę, więc zastąpię sobie to plazmą. Działanie jest takie same, tylko że nie będzie nam to tak zmieniało koloru na taki bordowy. Tu jest, jest troszeczkę mączki z krwi, bo gdzieś została. Muszę sobie tylko to podziubać. Ok. I wychodzi nam na to, że muszę tego dać pięćdziesiąt gram, więc fajnie do pięciuset pięćdziesięciu. Dlaczego też daję tyle tej plazmy i się tutaj nie boję? Ponieważ ja te kulki robię ze skorupkami jajek. Takie mam widzimisię, że squida robię ze skorupkami jajek. Żadnych kulek nie robię ze skorupkami, tylko squida. Takie, takie moje widzimisię. Następnie e, dwadzieścia gram makuchów, czyli pięćset siedemdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt. Nie będę tego odejmował, tylko teraz muszę odjąć czegoś innego. Dlaczego? Ponieważ całość em, nasion w miksie nie powinna przekraczać jakiejś ilości. Teraz nie pamiętam ile, ale po prostu nie będzie nam się to sklejać. Więc jeśli dodałem czterdzieści trzydzieści gram za dużo makuchów, to po prostu odpuszczam sobie, widzę Birdfood. I to tyle tak naprawdę. I wszystko będzie, wszystko będzie w porządku. Następnie dajemy sobie oczywiście soli jako konserwant i jako wzmocnienie smaku naszych kulek. Karpie uwielbiają sól.
Więc warto tutaj im, im troszeczkę soli dać. Oczywiście betaina, słuchajcie, też bardzo ważny do-, dodatek i wartościowy. sześćset dwadzieścia, sześćset trzydzieści nawet. I teraz sobie dam drożdże piwne. Drożdży możemy dać, słuchajcie, maksymalnie do, do pięciu procent. Ja chyba w niektórej, w jakimś miksie dałem troszeczkę za dużo, ale mam nadzieję, że nie będzie to, nie będzie to sprawiało problemu, ponieważ no, ogólny miks, no, było tego dość dużo. Więc tutaj do pięciu, jeśli mam na kilogram miksu, no to wychodzi mi pięćdziesiąt gram, tak? Więc do sześciuset osiemdziesięciu, nawet nie, ja sobie dam, słuchajcie, sześćset sześćdziesiąt, trzydzieści gram tych drożdży. Ok, tyle w zupełności wystarczy. Może nawet troszkę więcej. Teraz będzie, teraz będzie w porządku. Dodaliśmy już tak naprawdę wszystko. Była sól, była betaina, była plazma. Nie pozostaje nam nic innego, jak zmieszać to z miksem bazowym. Tu jest nasze, tu są nasze dodatki. Tu jest przygotowany już miks bazowy. Czas to wszystko wymieszać. Widzicie, o, tą rudą taką mączkę, to jest właśnie squid. I jedziemy z tematem. Miks już jest wymieszany. Tak się on prezentuje. Oj, troszkę nam poleciało. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, te miksy wszystkie <laughs> wyglądają tak samo, jak już je praktycznie mieszamy na sucho, jak dodamy, dodamy jajek, się totalnie wszystko, wszystko zmienia. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak dodanie właśnie jajek i wyrolowanie naszego miksu. Słuchajcie, miksy są już zrobione, są pomieszane. Za chwileczkę będziemy przygotowywać się do mieszania miksu z jajkami, ale tutaj chciałbym się troszeczkę zatrzymać, yy, i trochę Wam o tych jajkach, o konserwancie, yy, opowiedzieć. Ten fragment będzie taki sam dla wszystkich kulek, więc jeśli go widzieliście, możecie go śmiało, śmiało przesunąć. Jeśli nie, to myślę, że warto troszeczkę tego mojego gadania, e, posłuchać. Sceneria jaka jest, taka jest. Na zimno, na dworze jest strasznie, słuchajcie, zimno, pada deszcz i śnieg. Ale jeśli chodzi o jajka, e, jak, ile tego się w ogóle powinno dozować? Mówi się, że na sto gram miksu powinno się użyć jedno jajko. Tylko teraz jest ale. Jajko jajku jest nierówne. Będziemy mogli kupić w sklepie, y, rozmiar S, rozmiar M oraz rozmiar L. Tu mam akurat M-ki. Te jajka nawet między sobą troszeczkę się różnią. Chociaż nie, nawet są takie, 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 słuchajcie, same. E, I teraz czy ta, czy ta jedno jajko na te sto gramów to jest mowa o L C, M C czy o S C?
Po prostu jedno jajko, tak? Ja używam emek, Wam też sugeruję używania emek z prostego powodu. Cenowo wychodzą nawet w porządku. Ja jajka kupiłem akurat za sztukę osiemdziesiąt siedem groszy. Mamy marzec, więc te ceny u Was się mogą różnie, że tak powiem, wahać, ale to są emki. I tego tak naprawdę ja daję jedno jajko na sto gram. To jest moje jakby taka, mm, takie wyjście bazowe. Dlaczego? Ponieważ jeden miks przyjmie bez problemu dziesięć jajek na kilogram, tak? I te ciasto będzie się nie kleić, będzie naprawdę fajne. Drugi miks będzie potrzebował dosypania mąki, więc warto zawsze ze sobą mieć mąkę bądź też miks. Ja używam mąki, ponieważ miksu mi trochę szkoda, a mąka świetnie tak samo e, sprawdza, sprawdza się, żeby trochę dosypać, żeby te ciasto nie było takie klejące, ma właściwości wiążące. Jak się robi własne miksy, może kiedyś nagram taki film, jak zrobić własny miks, e, to mąka, zwykła pszenna mąka jest jak najbardziej ok. I wtedy taką mąkę sobie dosypujemy, kiedy miks jest za rzadki, kiedy miks jest za suchy, dobijamy po prostu jedno jajko i patrzymy, co się dzieje, tak? Ja po prostu zaczynam od jeden do jednego, czyli jedno jajko na sto gram i później po prostu dosypuję albo mąki, lub też miksu, jak, jak wolicie, albo e, dobijam jajko. Kolejny ważny aspekt przy robieniu naszych kuleczek to jest konserwant. Można robić kulki bez konserwantu. Ja konserwantu używam. Nie jest to jakaś, że tak powiem, straszna chemia. To jest po prostu glikol propylenowy, który pewnie już widzieliście na moim odcinku, e, jak robiłem dipy. Jeśli nie, to Was serdecznie zapraszam. On tam właśnie występuje w formie konserwantu. I teraz ile go dać? Ehm, Ja używam na jedno jajko, bo to liczymy na jajko, siedem mililitrów, pięć siedem mililitrów, ale na miks słodki, tak? Do miks słodki możemy naprawdę dać pięć mililitrów na jajko, nic nam się nie powinno z tym stać, tym bardziej, że w moim miksie jest po prostu sól, która też dodatkowo będzie nam to konserwować. Co jeśli mamy miks śmierdzący na bazie, na bazie mączek rybnych? Wtedy sugeruję naprawdę użyć dziesięć mililitrów na jajko, ponieważ zrobicie dwa, trzy, cztery kilo, dacie za mało tego konserwantu. Naprawdę nie oszczędzać na tym, bo to nie jest jakoś horrendalnie drogie, a nie chcecie później naprawdę, słuchajcie, przyjść do waszych kulek, jak sobie zapakujecie i że są spleśniałe, tak? Można się przed tym uchronić, typu, nie wiem, dajemy mniej tego konserwantu, jak ktoś bardzo chce zaoszczędzić i suszymy kulki na kamień. Ale powiem Wam szczerze, czy one Wam wytrzymają rok, dwa, niektóre? Nie wiem. Ja używam dziesięć mililitrów na jajko do śmierdzących, połowę mniej, czyli pięć mililitrów do miksu słodkiego. I naprawdę kulki mam już niektóre rok śmierdzące, nic im nie jest, ładnie pachną, tak samo wyglądają, nie schną.
Ze słodkimi ta sama sytuacja. Naprawdę wyglądają świetnie. Ok, teraz chciałbym Wam opowiedzieć o kilku innych ważnych aspektach, zanim już przejdziemy do, do robienia kulek. Pokażę Wam, co potrzebujecie, co, co warto sobie przygotować. Zanim zaczniemy w ogóle robić, słuchajcie, kulki, to warto już troszeczkę sobie tutaj wszystko przygotować, tak? Czy roller, wyciskacz, flawory, jakiś ręcznik papierowy, naprawdę, bo to się człowiek brudzi. Ja jeszcze dodatkowo lubię użyć sobie, po prostu założyć na ręce takie rękawiczki gumowe, jakie macie, takie będą dobre. Po prostu nie lubię w tym wszystkim mieć tych dłoni, one są tam kolorowe, miks ugniatany, on jest kolorowy. No może być naprawdę ciekawie. Warto się zaopatrzyć w dwie rzeczy. Po pierwsze, strzykawka. Tu mam taką sześćdziesiątkę, dość dużą. Ona mi służy do dozowania konserwantu. Bardzo fajna rzecz. I druga strzykawka, która gdzieś mi się tutaj zapomniała, malutka strzykawka z igłą, ona jest chyba do dziesięciu mililitrów, aby dozować nasze flawory, czy też na przykład jak macie barwnik w płynie, to też można, ponieważ te flawory są takie lekko oleiste, to one są teraz zimne, więc będą troszeczkę gęstsze niż na przykład byśmy to robili latem, więc warto się właśnie w taką, w taką strzykawkę z igłą, z igłą zaopatrzyć, żeby łatwiej nam było to wszystko tutaj po prostu nabierać. Chyba omówiłem takie podstawowe rzeczy, jeśli chodzi o jajka, konserwant i takie drobniejsze, drobniejsze rzeczy, które trzeba mieć, aby te kulki zrobić. Zabieramy się, słuchajcie, już za mieszanie naszego miksu. Teraz, słuchajcie, będziemy robić sobie squida. Squida mam tutaj, wcześniej zważyłem kilo siedemset. Więc analogicznie jak w przypadku raka dajemy tutaj siedemnaście jajek. I też zobaczymy, czy te jeden do jednego, będziemy sobie patrzeć, czy każdy miks, żebyście zobaczyli, jak te miksy potrafią się różnić między sobą. Więc jajeczka, siedemnaście jajek. Jedziemy z tym, że w moim squidzie są skorupki. Ja z siedemnastu jajek akurat, no nie dam tutaj siedemnastu skorupek, ale myślę, że dziesięć jajek ze skorupkami tutaj wleci, więc się tutaj na szczęście nie musimy z tym mocno pieścić. Po prostu je wrzucamy, bo i tak mieszadło na wszystko pięknie rozmiesza. Także ze skorupkami trzeba troszeczkę uważać, bo tak jak w przypadku jakby skorupka jest taką rzeczą, która mocno rozprasza miks, bo jest po prostu grubą frakcją, nie skleja się, więc uważamy też ze skorupkami, żeby nie przedobrzyć. I siedemnaste jajko zawędrowało. Ja jednak się skuszę, żeby troszeczkę te skorupki, bo to właśnie są nam rękawiczki, żeby trochę im tutaj pomóc.
Więc warto zaopatrzyć się w takie grube rękawice, aby nam te skorupki nie poprzecinały takich zwykłych nitrylowych, więc takie czarne, gdzieś takie robocze, jak mechanicy mają. Ale spoko sprawa, ale to zimne. I teraz sypujemy cały nasz miks, kilo siedemset miksu. Ja już wcześniej już wam tego nie nagrywałem, ale tak samo dałem tutaj konserwant sto siedemdziesiąt mililitrów. I zaczynamy nasze miksowanie.
Pace when I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up.
I tutaj tak jak w przypadku raka, albo nawet słuchajcie i bardziej, ten miks też jest taki mokry, więc mąka pszenna bądź miks powinien się tutaj jeszcze znaleźć, więc sypujemy mąkę i mieszamy dalej.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Tu słuchajcie, musiałem dosypać dwa razy mąki, więc warto też sobie, jak macie takie same miksy, zapamiętać, że przykładowo do squida daję zamiast jeden do jednego, czyli te jedno jajko na sto gram, daję na przykład sobie mniej tych jajek, tak? Jakieś trzydzieści procent mniej. O, możemy sobie teraz to ugnieść. To jest takie miękkie, ale plus jeszcze pójdzie troszkę mąki. To jeszcze się ugniecie, więc to jeszcze nam, uwierzcie mi, to jeszcze wam to ciasto siądzie, ale to już sobie najlepiej wyrobić już ręcznie, więc zabieramy się do roboty. Posypujemy sobie to, słuchajcie, mąką. Posypujemy sobie to mąką. No i wyrabiamy do uzyskania takiego ciasta, które nie będzie nam się kleić do rąk, bo takie powinno być. Jak nie wiecie, jak to zrobić, zapytajcie się swojej mamy, babci, dziewczyny, żony. Na pewno wam powiedzą, jak macie to ugnieść.
Jak widzicie, tutaj już sobie część wyrabiam. Nie będę Wam też każdej, każdego ciasta <laughs> nagrywał, bo to jest szkoda, szkoda czasu. Ale ogólnie ugniatamy to do takiego momentu, kiedy ta, ta kula jest taka zwarta. To, że jest biała, nam w ogóle nie przeszkadza, bo to jest mąka. To i tak pójdzie wszystko później do, do pistoletu. Ja jeszcze trochę pougniatam, ale chciałem Wam jeszcze coś pokazać. Ugniatamy do takiego momentu, aby nam się, o widzicie, nie robiły takie rzeczy. Więc ja już sobie odsunąłem tutaj mąkę, bo mąka zaczęłaby mi już przeszkadzać i ugniatam sobie to tak długo, aż wszystko się trzęsie, aż nie będę miał takich rozdzielających się, się fragmentów. I przed Wami kuleczki squidowe. Tak jest, tylko jeszcze posklejane, mokre, jeszcze od wczoraj, jeszcze nie wysuszone, tak jak cała reszta. Tak się one prezentują. Tu są widoczne skorupki jajek. Nie dawałem ich za dużo, w obawy o, żeby się miks, miks, o, jedna upadła, żeby się miks lepiej rolował. Jedną Wam tutaj otworzę. Przed Wami rąbka tajemnicy. Mam nadzieję, że kulka też się z nami swoją tajemnicą podzieli. O, tak wygląda kuleczka w środku. Mam nadzieję, że będzie skuteczna, jak co roku, bo naprawdę te kulki squidowe mi się sprawdzają już od kilku naprawdę dobrych lat. Cóż, teraz dajemy je na słoneczko, żeby troszeczkę je przewiało na słońcu. Potem będą pod kaloryferem. Schły tydzień, dwa tygodnie na spokojnie, nie spieszy się. Chciałbym, żeby one naprawdę dobrze mi tutaj wyschły. Jak widać, słuchajcie, kulki są już gotowe. Troszeczkę to wczoraj czasu mi zajęło. Eee, co robiłem z kulkami później, nie na każdym filmie to będzie widać, ponieważ z problemów po prostu technicznych nie udało mi się dla Was wszystkiego niestety nagrać. Eee, kulki parowałem, a nie gotowałem. I dlaczego wolę parowanie niż gotowanie? I Wam też, jeśli macie możliwości, polecam parowanie. Po pierwsze, wszystko co daliście do kulki, atraktor, kolor, e, flavor i takie inne rzeczy, to wszystko zostaje w kulce. Nawet kolor, słuchajcie, zobaczcie, jak taka kuleczka truskawkowa, ona pięknie wygląda. Nic z niej tak naprawdę się nie wypłukało. Wszystko to, co było w cieście, zostało w cieście, tak jakbyśmy gotowali warzywa na parze. Jeśli byśmy kulkę gotowali, no to niestety jest to jakby proces szybszy, może dla kogoś bardziej wygodniejszy, ale wszystko z tych kulek idzie do wody. I teraz co będziemy robić w dalszej, w dalszym etapie? Trzeba te kulki oczywiście wysuszyć. I tu mamy dwie opcje. E, możemy suszyć w takich koszach, jak ja mam. Możemy użyć do tego worku takiego jakby po ziemniakach, jakieś firanki, co kto ma, to będzie ok, byle byłoby to przewiewne i, że tak powiem, w formie e, siatki, ale nie takiego worka plastikowego oczywiście. E, I albo dajemy sobie to koło kaloryfera i na przykład raz dziennie, czy tam, no raz dziennie wystarczy, troszeczkę te kulki trzeba przemieszać.
E, albo dajemy to, jeśli, jeśli kręcimy kulki latem, tak, późno wiosną, gdzie to słońce już jest takie mocne, fajne, e, czy po prostu jest cieplej na dworze trochę, jest przewiewnie, to suszymy je na dworze. E, ile suszyć kulkę? I to jest, słuchajcie, pytanie. Ja suszę kulki, jeśli chodzi o y, takie suszenie naturalne, bym tak powiedział, czyli na dworze, jak jest wiatr, jest słońce, to ja kulki suszę około trzech czterech dni. I to w zupełności wystarcza, ale mówię tutaj o suszeniu na słońcu, tak? Gdzie jest przewiew i tak dalej, i tak dalej. I wtedy naprawdę z tymi kulkami się nic nie dzieje. Co jeśli będziemy te kulki suszyć przy kaloryferze, w jakimś zamkniętym bardziej pomieszczeniu, to tutaj sugerowałbym nawet troszeczkę ponad tydzień. No musimy oczywiście kontrolować tą kulkę, tak? Będziemy czuć organoleptycznie, czy ona jest jeszcze mokra, czy ona jest taka miękka, ona się powinna tak stwardnieć. I wtedy będziemy mieli pewność, że wszystko jest ok. Ja Wam pokażę, jak to może wyglądać na dworze. Mamy dzisiaj akurat piękną pogodę, bo wczoraj była po prostu masakra na dworze. I Wam pokażę, jak ja sobie to rozkładam. Dajmy na, damy na chwileczkę na dwór, mimo że dzisiaj nie jest może zbyt ciepło. Ale chciałbym, żeby te kulki po prostu z tej wilgoci zostały tak troszeczkę, że tak powiem, przewiane, ponieważ dam je pod mur, tam jest o wiele, wiele cieplej, słońce się tam opiera. Więc tak to ja przez chwilę będę robił, później po prostu zawędruję pod kaloryfer, bo mamy marzec, jak to nagrywam, e, ponieważ chciałem dla Was ten film nagrać, te filmy nagrać wcześniej, aniżeli później, no i też już mieć zapas. Mam nadzieję, że to, co tutaj mam, starczy mi na cały sezon. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia nad wodą.